Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, złożę wam życzenia na wakacje z okazji końca roku szkolnego i zapraszam was na profil Realu. Posłanie link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie tu ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i chciałbym pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszą Golden Boya, pozdrawiam Jową Muczy, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kajdana Długa Białego, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Filipa Indraszczuka, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam pana Macieja, pozdrawiam Draminatora, pozdrawiam Domino Live'a, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Elwę Dokądzi ale na kółkach, pozdrawiam Moneja, pozdrawiam Julkę, pozdrawiam Natalcie, pozdrawiam Ksajo i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, życzę wam wszystkiego dobrego z okazji wakacji i szczęśliwych wakacji wam życzę. Nowy rok szkolny dopiero się zacznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku już od początku września, więc życzę wam miłych wakacji, dobrej zabawy i w ogóle szanujcie się, bo tego po właśnie potrzebujemy i tyle. Więc zapraszam was do wakacji, jedźcie sobie na wakacje, spędzajcie go mile z przyjaciółmi, z rodziną i w ogóle życzę wam wszystkiego dobrego, dobrego z okazji wakacji i końca roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, a który się zacznie nowy rok już od początku września, specjalnie dla was dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Ale tym to się nie musicie przejmować, ani hejterami, tylko po prostu musicie se odpocząć i tyle. Pamiętajcie, wakacje mile widziane i przede wszystkim dobra energia i super spontan i będzie super. I fajne kontenty na kanał se wymyślcie. Róbcie sobie co tylko chcecie, ale miłego, nie głupiego. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z życzeń na wakacje z okazji końca roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan, narka, papa, elo, pa mordę. O i P S. Ostatnie życzenia nagram dla was na szorcie, a te życzenia nagram dla was normalnie na filmiku, bo shorty to przereklamowana sprawa. Może kiedyś coś wymyślę, mimo że powiedziałem przereklamowana sprawa, to przepraszam, że tak powiedziałem, cofam to. Pff, wyplułem to.
Więc ja chciałem wam powiedzieć, że shorty też kiedyś nagram, ale rok temu było na shortach, na shorcie moim te wasze życzenia dla was rok temu, dwudziestego drugiego czerwca, o, już nawet pamiętam datę, bo ja sprawdzam sobie w karcie na moim kanale i tam wybiło mi, że życzenia wam złożyłam z okazji kończącego się roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wybiło mi na karcie społeczności na shorcie na moim kanale, więc kolega Domino Live mi pokazał i teraz wiem już, że tak zrobiłem rok temu. I tak teraz robię dla was na filmiku, bo czasami trzeba formaty shortów czy filmików zmieniać. Raz short, raz filmik. Teraz w tym roku filmik, a za rok może jakiego shorta puszczę z okazji kolejnych wakacji. Kto zda, ten będzie się cieszył, a kto nie zda, ten musi powtarzać rok kolejny i będzie wielka smuta. No dobra, no dobra, to na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.